Ten projekt pierwszy raz pojawił się w Warszawie. To było w 2008 roku, koło miasto Warszawa razem z, e, z Akronnym Instytutem Kultury stworzyło taki projekt Mirsu Metro. To był pierwszy raz, kiedy jest poezja można tak powiedzieć zeszła w metro. A na całym Rocy ten projekt miał wywoływać się w 8 stolicach. E, Switu, tak można skazać, i całej ramce głowania Polski w Radzie Europejskiego Sojuzu Klif je od niej zdecyduje stołycy, do się specjalna programa. I ten projekt pierwszego metrowego Kiewu, i cały odna i dekilką dziesiątki tak, jak i się. Ale myślę, że to już od sekcji wyliczna, bo ona tak prychodzi do ludzi, a nie ludzie mają pryty do, do na naszych budynków. I cała absolutnie duża ciężka współczesny polski poezji z 20-tego ale także i młodych tutaj jakimi 20 lat i i bilsze i no nie męsze, ale większe bilsze jest. Tak tak przyjemność że ukraińskoją mową można poczytać po polsku współczesną klasyczną. Митрою реклама алкоголю чи табаку. Бо коли я це побачила, в мене просто відкрилося серце. Тут а, кожна людина, а, яка чекає потягу, вона може знайти для себе якісь рядки і а, подумати про щось високе. Тобто її думки повинен згорі.